Tomasza owies się zieleni. Pięknie to wygląda. Wiosna. Magnolia. Forsycja. Mniszek lekarski, mlecze. Proszę, jak kwitną. Witam z trasy wśród pól, łąk, lasów. Proszę zobaczyć. Dzisiaj mamy 14 dzień kwietnia, jutro połowa miesiąca. Ostatnie dwa ciepłe dni pobudziły do życia przyrodę. Ptaki radośnie śpiewają, słońce przygrzewa, trawa się zazieleniła. Las sosnowy, jakiś taki siewkowy, przerzedzony. Skrzyżowanie dróg albo rozstaje dróg. Ja jadę w stronę słońca, tam gdzie więcej ciepła. Zagrodzony młodnik dębowy borowikowy. Czasami w takich młodnikach jest bardzo duża ilość borowików. Trzeba tylko trafić. Podobnie jak i tu. Droga żużlowa, żużlówka. Dobra na rajdy motocyklów typu kostka. Tu w tej wsi, do której zmierzam, jest bardzo dużo pasjonatów tego typu pojazdów. Oni tu jeżdżą, szczególnie w soboty. Po wszystkich drogach tylko warczą. Gospodarka leśna trwa w najlepsze. Sosenka, piękna zapach drewna sosnowego. Za chwilę dojadę do lasu bukowego. Już mamy młodnik bukowy, borowikowy. A tu już mamy stary las bukowy, co prawda trochę przerzedzony. Widać, ile leży różnych pni wyciętych. Wszystko buk. Na niebiesko oznakowany chyba jest buk. Albo szprej taki mieli turkusowy pracownicy leśni.
Coraz rzadszy ten las. Im rzadszy, tym gorszy na borowiki. Kolejny młodnik bukowy. Kto wie, czy tu rośnie jakiś borowik? Pewnie rośnie. Lokalni mieszkańcy tutaj okupują ten las. Pięknie rośnie. Skowronki przygrywają, przyśpiewują nie tyle już rolnikom, których w zasadzie na polu znaleźć się, spotkać bardzo ciężko, co może tym żurawiom lub po prostu temu zbożu. Swoje wyśpiewać muszą. Maszyna z piekła rodem, czyli podnośnik koszowy bez łap, na samych gumach. Był kiedyś niebieski, teraz jest stalowy. W ogóle nie ma żadnych zabezpieczeń. Ale rzuca nim coś, czy to ty tak rzucasz? Nie, bo się obali, wiesz. Tu nie ma żadnych zabezpieczeń w ogóle. Czy ma? Przy okazji obserwujemy budowę stodoły. Na horyzoncie już 3 bizony, a maszyna jedzie dalej w górę. W ogóle na tym pulpicie to jak po wojnie. <laughs> Wszystko poniszczone. No i nie trzeba drona, wystarczy mieć taką teleskopówkę. Koniec? Wystarczy może już. <laughs> Ale pięknie. Teraz pięknie wszystko widać. To dzięki temu, że nie ma łap, ale to bardzo w pionie musimy stać, nie? Możemy pójść na bok? Lepiej nie. <laughs> To jest podnośnik teleskopowy samojezdny. Koszowy. Tak? Ale nie można im chyba jeździć, jak on jest u góry. Czy ma jakąś blokadę?
No, do pewnego poziomu.
Ale tu z góry się steruje jazdą? A, to możemy jeździć.
Oczywiście, że możemy.
Ale to jest blokada wysokościowa jakaś? Czy to po prostu sam musisz rozsądnie do tego podchodzić? <laughs> No tak na 17 metrach sobie jeździsz po jakichś wertepach. <laughs>
Jest blokada.
Ale już teraz można by było jechać, tak jak teraz.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie. No to prawie na ziemi musimy być.
To tak trzeba się ułożyć, żeby zejść z tego?
No muszę jakoś żyć tutaj z tym, nie? Tylko maksymalnie blisko chcę to ukryć.
Aha.
Sobie
To jest jak pojazd jakiś opancerzony. Ale nie, to puste jest. Ja myślałem, że to stal, a tu jest ten jakaś przeciwwaga. Taka marka jakaś. JT coś tam. Serce prasy. Czyli aparat wiążący. Proszę zobaczcie, jaki piękny. German Raspe RS 6004. Tu jest wersja z kalamitką RS 6004. Jeszcze wyższy model. Nie wygląda to pięknie? To tutaj zamontujemy niebawem. Będzie firma Raspe się tutaj pięknie prezentować. Tu jest trochę inny jakby odlew. Tu jest trochę taki inny, a tak poza tym to oryginał jest. Jest napisane, że to German. Wszystko tu jest German. Dobra, wymontuję na razie raspę stąd. Z tej famarolki. Osłona. Powinno być okienko zrobione z pleksy, ale nie ma pleksy, to jest teraz kawał blachy. Fabryka maszyn rolniczych. Coś pięknego. Stomil czy Dębica? Stomil. Wersja pokazowa prasy będzie uzbrojona. Super pokazowy sprzęt. Coś pięknego, coś pięknego. Mamy Famarol bis. Piękny. Zobaczymy, czy jest tutaj raspę. Jakiś ciężki sprzęt z pola zjeżdża. Zębatka jest, zobaczymy. O, golas, proszę bardzo. Trzeba do Famarolu zawieźć maszynę, żeby ją odrestaurowali. Tu nic nie ma, tylko łożysko jakieś zostało. Malutkie.
Cała maszyna została okradziona. I to Famarol. Chyba Z511. No ale nic nie jest wieczne. Tylko kółko tu jest nagarniające, piękne, gumowe. Na łożysku chyba nawet nie chodzi, tylko tak sobie chodzi. Chociaż tu jakaś kalamitka była, ale pewnie tu nigdy w życiu tego nie smarował. Malutkie koło, leciutkie zamachowe. Fabryka Famarol Maszyn Rolniczych SA, spółka akcyjna, rok budowy 2005. Symbol wyrobu Z511. Masa 1330 kg. Piękna jest. Teraz już jest Unia, już nie ma Famarolu, ale pamiątka jest. Licencja Deutsch Par. Piękna prasa. Zobaczmy jak tam. Czy jest łańcuch? Jest, napinacz jest, łańcuch jest. Wszystko jest. Przeciwwagi chyba nie ma, odkręcona jest. Nie ma przeciwwagi. Chyba wyrobione tutaj na ten wałek w ogóle ten czop. No i jadę. A tu bestia jakaś. Masz! Kurczę, chciałem mnie pogryźć. Wszystko kwitnie, tak jak na kwiecień przystało. Gdzie nie spojrzeć, jakieś nowe kwiaty się pojawiają. Nawet słońce kwitnie na niebie. Dzisiaj spadło trochę deszczu, tyle co kot napłakał. Nawet kurzu nie związało. Ciężki sprzęt. Posprzątał nawóz. Właśnie zjeżdża. Sadzarka. Czterorzędowa. Piękna. Posadziła olbrzymią ilość ziemniaków. A przede mną jedzie jakiś wielki ciągnik z serii John Deere. Było trochę ciasno, ale się udało. Zjechał ciągnik na bok.
Dla rowerzysty, za co bardzo mu dziękuję. Rzadko się zdarza, żeby ciągnik na polnej drodze ustąpił rowerzyście miejsca. Fantastyczna aleja drzew. Po niemieckich. Całe Pomorze tutaj, Pomorze Północne, można powiedzieć, środkowe, pachnie Niemcami. Co prawda 80 lat minęło, ale sporo pamiątek po ich kulturze, po ich bytności. Jeszcze trochę musi upłynąć dekad, może setek lat nawet, zanim całkowicie zniknie tutaj po nich cokolwiek. Czyli te drzewa, co będą posadzone, już nie będą po niemieckie. Domy, co stoją we wsiach, i stodoły też nie będą po niemieckie. Słońce chyli się ku zachodowi, pomalutku chce się zakończyć ten kolejny dzień. No, kolejny dzień kwietnia, 14. Ja tu gdzieś zboczyłem na bok. Jadę jakimś, nie wiem, bypassem, czy jak to nazwać. Krajową szóstką, przyszłą krajową szóstką. Niepotrzebnie chyba tu zjechałem. Zboże pachnie świeżym opryskiem. Specyficzny zapach. Pola byłego kombinatu PGR Sycewice, ale też i byłego gospodarstwa rolnego Sycewice, bo przeszło we władanie lokalnych gospodarzy mniejszych. Jadę z trochę taką niepewnością, co tu mnie czeka. Jakieś rondo jest. Jak mówiłem, trochę niepotrzebnie tu wjechałem, bo nie wiem, gdzie mnie ta droga wywiedzie. Może pojadę tu. Jakieś piękne rondo, naprawdę. Nie wiem, czy to jest w ogóle S6, ale rondo na S6 coś tu mi nie pasowałoby. Jadę dalej. Zobaczymy, gdzie mnie ta droga wywiedzie. Tu wiadukt, tu pewnie dopiero S6 się zaczyna. To jest w takim razie droga dla pojazdów lokalnych i wolnobieżnych.
Omijam S6. O, już tutaj ta droga nawet, dojazd do pól jest zamknięty. Ta aleja dębowa jest już nieprzejezdna. Jak nie ma do S6 się dopchać. Pojadę w związku z tym tutaj drogą wśród pól. No i po prawej stronie już są gigantyczne, dosłownie gigantyczne pola. Tak będzie wyglądał świat i drogi po III wojnie światowej. Na S6 nie będzie nikogo. Żartuję. To dopiero droga w budowie. Opuszczam S6, bo tam wiadukt jeszcze kolejowy nie jest zbudowany. Nie da się przejechać. Cały czas trwają prace na tym wiadukcie. A tu wjeżdżam w nowy odcinek drogi, na który mieszkańcy okolicznych wiosek czekali wiele, wiele lat. Była tu dziura na dziurze, droga była wąziutka, w zasadzie jeden pas ruchu. Trzeba było zjeżdżać gdzieś tam do lasu się chować. A teraz proszę, doczekaliśmy się pięknej ulicy. Można po niej jechać spokojnie z prędkością 90 km na godzinę. Miło i przyjemnie podróżować, a nie po jakichś dziurach. No niestety, kończy się ładna droga. Wjadę sobie na krajową szóstkę. Tu kiedyś stała budka dróżnika. Zamykał i otwierał szlabany. Ale od czasu, kiedy ciężarówka wjechała wprost w pociąg i zmiotła tutaj kupę słupów wszystkiego. Wagony się poprzewracały, chyba ze 4. Na szczęście cudem nikt nie zginął, mimo że to był pociąg osobowy. No to dróżnik stracił swoją posadę. Nie ma już. Wszystko automatyka.
Sławno 12, Koszalin 53 kilometry. Zatem jadę. Słońce ostatnich kresów nieba dochodzi. Niestety się kończy ten dzień szybciej niż bym chciał. Fenomenalna krajowa szóstka. Pamiętam, jak ją poszerzali o te pobocza. A teraz ją likwidują. Zaraz się tutaj zjadę ze szóstką. No jestem już na S6. Jeszcze zapach świeżego asfaltu się unosi. Wjeżdżam we wiadukt. Tutaj jakiś wielki gabaryt to się nie zmieści. Zakaz jazdy nawet dla maszyn budowlanych tam był, bo jak budowali tutaj ten asfalt. Zbliżam się do maszyn. I znowu jadę z szóstką. Moją ulubioną stronę, czyli na zachód. Rzadko jadę z szóstką na wschód, w ogóle szóstką na wschód rzadko jadę. Przez co wszyscy lubią jeździć na zachód, na wschód mało kto jeździ. Tu jak szeroko, jak na lotnisku. Jadę pod prąd, bo nie tym pasem, ale tu jeszcze nie ma oznakowania żadnego. Ale już są barierki rozdzielające pasy. I z prawej, i z lewej. Aż strach pomyśleć, ile to kilometrów tej stali trzeba ciągnąć. Przecież wzdłuż całej drogi jest cały czas ta barierka. A ona nie jest takiej cieniutkiej blachy. Ale chyba rudy żelaza nie zabraknie. Kiedyś może się skończy. Nie wiadomo. Ale historia toczy się kołem. Pewnie nie jeden Bizon, nie jeden Ursus jest wkomponowany w tą barierkę już.
Do niedawna tutaj była krajowa szóstka. Dokładnie tędy przebiegała, bo tam jest droga techniczna jedna, tu jest droga polna, asfaltowa. I te pola teraz mogę z góry sobie tutaj z wiaduktu poobserwować. Wyjątkowo teraz. Jest projekt, skoro ma być w projekcie barierka, to jest wytyczone, wyrysowane, wymalowane, trawa wysypana. Może nie trawa, tylko ziemia wysypana, trawa będzie posiana, tak jak ma być. Będzie gotowa droga. Ekspresowa. 120 na godzinę będzie można lecieć. Nie tak ja, tylko 30. Ale mimo wszystko się podróżuje taką drogą bardzo przyjemnie, kiedy tu nikt nie jeździ. Ani z tyłu, ani z przodu nie ma zagrożenia, żaden samochód nie jedzie. A do tego droga jest bardzo równiutka. Nie ma wyłomów, nie ma dziur. Jedzie się jak po stole. Zespół pałacowo-parkowy w byłym kombinacie PGR. Tą ścieżką zawsze ludzie do wsi podążali, póki nie było S6. A już niebawem ta ścieżka zdziczeje, zarośnie, bo do S6 nie będzie dojścia. Z szóstki korzystali, z przystanku szli. Wśród tych przepięknych dywanów, zawilców. Przepięknie tutaj zawilcowy las, zawilcowy park. Tylko ten Niemiec, który posadził ten park, już pewnie tutaj nie przyjedzie, bo to było 80 lat temu. To nawet jeśli sadził go jako 10-letni chłopczyk, to dzisiaj już miałby 90 lat. Podziwiając te spuściznę po PGR-ach, budynki, olbrzymie obory, kończę dzisiejszą wyprawę wśród pól, łąk, lasów, no i jak widać jeszcze ulic i wsi.
Pięknie bociany siedzą w gnieździe, szykują się do snu. Noc pomału zapada. Jeden siedzi na jajkach, a drugi sobie stoi.